Wszyscy zastanawiamy się czasem, gdzie są nasze autorytety. Oczywiście mamy profesorów, mamy sędziów Sądu Najwyższego, mamy sędziów Trybunału Konstytucyjnego, którzy do pewnego momentu nie byli kwestionowani, teraz są, ale zastanawiamy się nad autorytetami dlaczego? Dlatego, że chcielibyśmy żyć w państwie prawa, w państwie tworzonym przez prawne autorytety i państwie, gdzie prawo jest przestrzegane zarówno przez obywateli, jak i polityków, jak i urzędników, a nad wszystkim czuwa niezależny, praworządny sąd, wykonując mądre przepisy prawa. Chcielibyśmy żyć w takim państwie, ale niestety nie żyjemy, niestety autorytety mamy fałszywe, a jeżeli ktoś jest zachwycony profesorami, którzy żyją i teraz często w sędziwym wieku, niech się rozejrzy dookoła. Czy podoba wam się to, co oni stworzyli? Zapraszam na mój podcast. Żyjemy, nieprawdą jest, że żyjemy w państwie prawa. Tomasz Parol, Anuluj-Dlug.pl.
Nieprawdą jest, że. Nieprawdą jest, że. Zaprasza Tomasz Parol z anuluj-dlug.pl.
Dlaczego kwestionuję, że żyjemy w państwie prawa? Dlaczego jest tak, że obserwujemy na co dzień, że jedne osoby są bardziej chronione przez prawo, albo inaczej mają duże poczucie bezkarności, a drugie nie? Dlaczego z jednej strony za lichwę nie są karane banki, natomiast za najmniejsze niedopatrzenie jest karany podatnik i to często boleśnie? Dlaczego jest tak, że tych przepisów prawnych jest tak dużo, że my nie ogarniamy, nie możemy się ich wszystkich ani nauczyć, ani ich stosować. Jeżeli ktoś w to nie wierzy, niech spojrzy na dzisiejszą ustawę VAT-owską, na przepisy podatkowe, w których gubią się sami urzędnicy Ministerstwa Finansów, czy też Ministerstwa Sprawiedliwości. Wszystko jest niedorobione. Wszystko funkcjonuje w jakiś taki dziwny sposób. Ciągle mamy do czynienia z aferami, ale potem nie widzimy jakoś sprawców tych afer, nie widzimy jakoś, żeby ktoś za coś odpowiedział. Rozchodzi się po kościach. Te same nazwiska, które wielokrotnie się przewijają przez afery, one ciągle funkcjonują w polityce, ciągle funkcjonują w różnych urzędach, ciągle funkcjonują w sądach. Jak to jest i dlaczego tak się dzieje, że pomimo dobrze zorganizowanego państwa, bo trzeba przyznać, że cały system, nazwijmy to kontroli obywatela jest obecnie bardzo dobrze zorganizowany. Jak to się dzieje, że jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, on od kiedy pamiętamy jest taki dziurawy? Otóż trzeba by to zacząć analizować od strony w ogóle funkcjonowania prawa w dzisiejszej Polsce. Zastanówmy się, jaka powinna być funkcja prawa w państwie praworządnym i dlaczego ona tutaj u nas w kraju nie działa. Funkcją prawa przede wszystkim to jest uporządkowanie relacji społecznych, a także funkcją prawa jest tak zwany sprawiedliwy osąd oraz funkcją prawa jest działanie w celu zabezpieczenia wspólnoty przed różnego rodzaju problemami, z którymi wspólnota może się zmierzyć albo się mierzy na co dzień. Takimi problemami może być atak z zewnątrz, takim problemem może być epidemia, takim problemem może być zapaść gospodarcza, takim problemem w końcu może być na przykład władza dyktatorska, władza gangów. To są problemy, z którymi państwo sprawne, powiedziałbym nowoczesne, powinno sobie radzić. Jeżeli na to spojrzymy w taki sposób, czy prawo może w ogóle wypełniać taką rolę, to ja zalecam przyjrzenie się sytuacji budowania prawa po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Wtedy mieliśmy naprawdę duży problem, dlatego że wtedy były trzy zabory, a w zasadzie cztery, dlatego że pewną autonomię, powiedziałbym inny sposób organizacji posiadała jeszcze tak zwana Rzeczpospolita Krakowska. Więc mieliśmy cztery systemy prawne, utrwalone systemy. Był system prawny pruski, był system prawny austriacki, galicyjski, był system prawny z zaboru rosyjskiego, rosyjski, no i ten krakowski, prawda, który się różnił wszystkim innym. I teraz nasi ówcześni prawnicy, nasi administratywiści dostali zadanie, żeby tak zszyć to prawo, żeby ono przede wszystkim po pierwsze złączyło te cztery rozbite dzielnice, te cztery kraje, które były pod innymi zaborami, inaczej funkcjonowały, a po drugie, żeby to było proste i egzekwowalne, żeby zostało to przyjęte społecznie. Więc co zrobiono? No więc zastosowano bardzo prosty mechanizm. Po pierwsze, na samym początku wprowadzono pewien rodzaj dyktatury. Pamiętacie Państwo, był naczelnik państwa, byliśmy państwem frontowym, państwem, które ustalało granice, państwem, które było w czasie wojny. Więc rządziło się dekretami, rządziło się rozkazami i co dało Polsce 2-3 lata na uporządkowanie, na przygotowanie kwestii prawnych, na przygotowanie na przykład propozycji dotyczącej konstytucji, na przygotowanie propozycji dotyczących działań prawa administracyjnego, prawa karnego, prawa cywilnego. I to zszywanie się wtedy zaczęło, czyli najpierw było zarządzanie państwem w sposób pruski, taki powiedziałbym w sposób wojskowy, co było zrozumiałe, zwłaszcza w czasach ciągłych wojen i co się zakończyło w zasadzie dopiero rok po wojnie polsko-bolszewickiej. Natomiast potem właśnie to próbowano szyć to prawo, biorąc z każdej dzielnicy najlepsze rozwiązanie. Najprostsze, najlepsze, najbardziej akceptowalne i tak to prawo tworzono i w końcu zaczęto budować prawo, które ostatecznie się ukonstytuowało w całej Polsce w jednolity sposób gdzieś w okolicach 36-37 roku. Co ciekawe, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale na Spiszu, czyli w okolicach zamku Niedzica, Czorsztyn, tam jeszcze do 1932 roku była pańszczyzna. Była pańszczyzna, dlatego że tam właśnie takie prawo jeszcze archaiczne było stosowane i dla tamtejszej ludności, tamtejszych chłopów przejście na prawo państwa demokratycznego, na prawo nowoczesne było czymś bardzo trudnym, dlatego że to oni nagle musieli zacząć dbać o własne sprawy, a nie było tak, że ziemianin załatwiał za nich wszystko. Tak? Dla nich to było jednak bardzo, to była wielka rewolucja. Także z taką mieliśmy konstrukcją prawa do czynienia i to prawo zszywano po to, żeby ono było proste, żeby było akceptowane, żeby było w miarę możliwości możliwe do stosowania przez obywateli, którzy przyszli z innych części Polski, żeby nie było ono dla nich kontrowersyjne, czyli powycinano wszelkie, że tak powiem, rzeczy, wszelkie boki tak zwane, zastosowano pewną, może i pewną urawniłowkę, ale dla dobra obywatela. Mało tego, żeby było jeszcze ciekawiej, to wprowadzono wysoki poziom odpowiedzialności urzędników i sędziów za prawidłowe stosowanie tego prawa. Czyli tak naprawdę obywatel mógł mieć poczucie, przynajmniej jeżeli chodzi o literę prawa, że rzeczywiście jest suwerenem tego państwa. Państwo było biedne, państwo było jeszcze źle zorganizowane, ale państwo zaczynało gonić świat wtedy, można by powiedzieć, to w dużo większym tempie niż inne państwa. Tak? Rozwój Polski był wtedy tak olbrzymi, że jak to powiedział Ribbentrop do hrabiego Ciano w 1939 roku, tłumacząc, dlaczego Niemcy zaatakowali Polskę bez wiedzy Włoch, to powiedział w ten sposób, że musieliśmy to zrobić, ponieważ jeszcze 2 lata, a Polska stałaby się lokalnym mocarstwem i już nie dalibyśmy rady. Tego się obawiali Niemcy, tak? Ale temu się przyczyniło prawo. I to prawo było proste, ono było proobywatelskie i takiego prawa względnie z prostymi mechanizmami logicznymi można się było nauczyć. To prawo było wtedy w miarę precyzyjne. Znaczy każdy musiał rozumieć, co jest prawem, co jest bezprawiem. Każdy musiał rozumieć, dlaczego taki, a nie inny wyrok został wydany. Tak? I takie prawo funkcjonowało do 1939 roku. I w 1939 roku ta koncepcja prawa w Polsce się skończyła. To trzeba jasno powiedzieć. W 1939 roku najpierw wprowadzono prawo zaborców kolejnych, czyli prawo okupantów, z jednej strony Niemców, tutaj po zachodniej stronie Polski, a po wschodniej prawo sowieckie, które nie miało nic wspólnego z praworządnością, które nie miało nic wspólnego z uporządkowaniem i z logiką, którego główną zasadą było to, żeby Polaka wziąć za mordę, żeby obywatela wziąć za mordę. I takie prawo mieliśmy przez całą wojnę, a potem po wojnie weszło prawo na model bolszewicki i to prawo na modę bolszewicką, w modelu bolszewickim, ono zostało tak utrwalane, czyli chodziło przede wszystkim o to, żeby ten, kto brał za mordę obywateli, żeby on był bezkarny, więc to było prawo rozmydlone, coraz bardziej rozmydlone, którego interpretacja nie zależała od zdrowego rozsądku, którego interpretacji jednoznacznej nie można było wywieść z precyzyjnych przepisów, ale którego interpretacja zależała od urzędnika. I urzędnik, tym urzędnikiem też był sąd. Wprowadzono sąd urzędniczy. Zrezygnowano z ław przysięgłych, które ostatecznie powstały przed wojną w całej Polsce. Wprowadzono ławników, którzy byli niczym innym na samym początku jak po prostu politrukami, którzy pilnowali, żeby sędzia, ten urzędnik sądowy, robił to, co partia chce, co państwo komunistyczne wymaga. Tak? Jeżeli taki sędzia nie wydawał takich wyroków, jakie oczekiwano, ławnicy po prostu przegłosowywali sędziego, a potem się go pozbywano albo zastraszano, żeby nie kozakował. Tak to funkcjonowało. Tak to funkcjonowało. Wtedy też pojawiła się absolutna taka wtłaczana w polskie umysły takie przekonanie, że sędziowie powinni być bezkarni na każdym polu. Przed wojną tak nie było. Przed wojną sędzia płacił mandat jak każdy inny. Nie mógł zasłonić się immunitetem. Ten immunitet zresztą był ograniczony. Zresztą co sanacja wykorzystała, skazując szereg urzędników, polityków na Berezę Kartuską. Także później jakby ta pamięć o tej Berezie, ona bardzo pomagała komunistom, aby chronić urzędników sądowych, którzy dawali ostateczną legitymizację decyzjom urzędowym. Decyzjom urzędowym, czyli no jeżeli sąd go skazał, no to już nic nie można zrobić, tak? Na tej zasadzie. Bardzo często urządzano procesy pokazowe, ale państwo zaczęło nagle dostawać tak zwanej biegunki legislacyjnej, czyli zaczynało tworzyć coraz więcej prawa, bo czym więcej było prawa, tym ono było mętne, tym ono było sprzeczne ze sobą. Oczywiście mamy reguły kolizyjne w prawie, czyli sposoby zwalczania sprzeczności w prawie, luk prawnych, prawda, ale nie każdy może to stosować, nie każdy umie to stosować, a poza tym wtedy się pojawiają kolejne koncepcje, jak taką lukę prawną załatać, albo co zrobić, kiedy na ten sam temat wypowiadają się trzy inne przepisy i każdy mówi inaczej, prawda? Są oczywiście stare rzymskie reguły derogacyjne, tak zwane, które mówią, które w pewien sposób porządkują prawo, ale z drugiej strony wprowadzono jako pewne źródło prawa coś, czego wcześniej w Polsce nie było, czyli pewne rozwiązania polegające na precedensach prawnych, czyli tam, gdzie jako że każdy sekretarz, każdy kolejny pierwszy sekretarz, każda dekada wprowadzała trochę inną narrację, to trzeba było troszeczkę orzecznictwem wskazywać urzędnikom i obywatelom drogę, w którą mają podążać, czego mają się bać, czego mają się nie bać, prawda? Już można było krytykować przodowników pracy, prawda? Już nikt nie siedział za przysłowiowe leniwe pierogi w menu, ale nie można było robić innych rzeczy. Potem przez stan wojenny przetoczyła się ta sama konstrukcja prawa, czyli prawo rozmemłane, prawo niejednoznaczne, prawo, które dawało zawsze możliwość chronienia urzędników, tych, którzy byli decyzyjni w państwie albo którzy wykonywali pewne czynności osób decyzyjnych, pewne zadania nakładane przez osoby decyzyjne oraz które zawsze pozwalało ukarać krnąbrnego obywatela, czyli zinterpretować jego działania w taki sposób, żeby podlegał pod prawo karne. I to prawo było do 89 roku i tam mieliśmy wtedy wielką szansę, żeby takie prawo zaorać, żeby wrócić do systemu prawnego tworzonego dla obywatela i powiedziałbym dla sprawiedliwości i dla takiego, powiedziałbym, uporządkowania roli społecznej, czyli żeby prawo pełniło rolę arbitra, ale tylko w tych miejscach, kiedy jest konieczne. Żeby nie wtrącało się w każdą dziedzinę życia, ale żeby dało możliwość tak zwanym lokalsom, sąsiadom, rodzinie, znajomym, czy chociażby w jakichś takich drobnych sytuacjach gospodarczych, czy w postępowaniach gospodarczych, żeby dała możliwość wypracowania sobie pewnych mechanizmów, w których ludzie będą sami unikać konfliktów i nie będą jakby zasypywać sądów swoimi problemami, tylko będą te problemy regulować. Tak to funkcjonowało przez setki, a nawet tysiące lat, że państwo się wtrącało, nawet nowoczesne państwo wtrącało się tylko tam, gdzie już jego ocena była niezbędna, czyli w prawie karnym, albo w prawie, kiedy był bardzo poważny konflikt cywilny czy konflikt gospodarczy, no i tam niestety, ale musiał się pojawić arbiter. Tutaj niestety z tego zrezygnowano. Zrezygnowano z wymiany elit. Te elity, które tworzyły rozmemłane prawo, które nauczyły się łowić i umiały najlepiej łowić w mętnej wodzie, które dokonywały powiedziałbym, działań niegodziwych, mimo że w imieniu prawa. W tym okresie od 39 do 89 roku one zostały. One zostały. Profesor Strzembosz powiedział, że sędziowie się sami oczyszczą, to nigdy nie nastąpiło i niby dlaczego miałoby to zrobić, tak? Niby dlaczego miałoby to nastąpić. Francja na przykład poradziła sobie w ten sposób po 1945 roku, że jako że rządy Vichy polegały na całkowitej kolaboracji z Niemcami wszystkich urzędników państwowych, no więc nowa Francja, w której honor uratował de Gaulle, Charles de Gaulle, nie mogła tych urzędników przyjąć, nie mogła tych sędziów zaakceptować, więc tak naprawdę stworzono całkowicie nowe prawo i stworzono i wymieniono elity na nowe. To znaczy wszystkie osoby, które gdziekolwiek wcześniej pracowali jako urzędnicy i współpracowali z Niemcami, oni podlegali procesowi weryfikacji i wszyscy sędziowie, wszyscy profesorowie akademiccy zajmujący się prawem tak naprawdę zostali zdetronizowani. Francja potrzebowała 2-3 lat, żeby wykształcić sobie nowych urzędników i nowych sędziów, którzy być może dopiero się uczyli, ale być może nawet się uczyli od tych starych sędziów, ale ci starzy nie mieli wpływu na rzeczywistość. Oni tak naprawdę mogli tylko ci zweryfikowani, tylko tak naprawdę pomóc, żeby Francja odzyskała swoje możliwości funkcjonowania praworządnego, w miarę oczywiście w miarę praworządnego, dlatego że pewne złogi z II wojny światowej związane z kolaboracją, czy z antysemityzmem, czy z realizacją w ogóle Holokaustu, one tam zostały. Natomiast trzeba przyznać, że Francja postanowiła sobie z tym problemem poradzić. Tego nie zrobiono w Polsce. Tego nie zrobiono w Polsce. Nie wymieniono elit, nie zmieniono prawa, nie wrócono do konstrukcji prawa sprzed roku 1939, kiedy prawo było tworzone w sposób prosty, logiczny dla obywateli i w sposób równorzędny, bez względu na to, czy byłeś tego prawa podmiotem, czy byłeś tego prawa wykonawcą, prawda? I nie stworzono też normalnej, nie zrealizowano odpowiednio moralnie i etycznie, a także merytorycznie przygotowanego aparatu wymiaru sprawiedliwości. Od tego urzędniczego, czyli prokuratorskiego, czy też związanego z innym prawem niż prawo cywilne, jak prawo finansowe czy prawo administracyjne, aż po prawo karne. Nie dokonano zmiany zasad funkcjonowania prawa. Prawo, które było złe, które było antyobywatelskie, ono było dalej rozwijane w tym kierunku i w tym kierunku mamy rozwijane i mamy tak naprawdę prawo, w którym mamy masę świętych krów, w którym tego prawa i tak nikt nie stosuje. Jest to prawo, które jest traktowane w sposób blankietowy. To znaczy wtedy, kiedy wygodne i wtedy, kiedy mamy siłę. No i niestety ten system powoduje, że nastąpiła absolutna demoralizacja kolejnego pokolenia. Bo jeżeli prawo było złe, jeżeli na wysokich urzędników stosujących prawo czy sędziów były wybierane osoby zdemoralizowane, osoby, które były podatne i chętne do pomocy władzy, tam łapania za gardło obywatela, tam, które miały współpracować. Oczywiście to nie było tak, że to było 100%. Ja mówię o generalnej zasadzie, bo w każdym, nawet najbardziej zdemoralizowanym środowisku, jak na przykład sędziowskim, też są osoby, które będą ratować honor tego środowiska, które z powodów własnej konstrukcji psychicznej, czy etycznej, czy duchowej będą trzymały poziom. Ale chodzi o to, żeby takie prawo, żeby prawo promowało takie osoby, a nie demoralizowało. Niestety dzisiejsze prawo, dzisiejsze zasady w sądzie demoralizują. I jeżeli mamy system zdemoralizowany, to nie oczekujmy, że żyjemy w państwie prawa. Odwoływanie się wprost do prawa po prostu nic nie daje. Trzeba jeszcze wiedzieć, co jest naprawdę istotne w tym systemie, jak funkcjonuje sędzia, żeby to wiedzieć. Na przykład, jeżeli wiemy, że dla sędziego najważniejsze jest, żeby zrobić odpowiednią ilość wyroków, które nie zostaną zakwestionowane w roku, żeby miał, powiedziałbym, dużo tych spraw i jednocześnie szybko zakończonych, ale jednocześnie, żeby nie było zarzutu orzeczniczego, to zrozumiemy, na jakie argumenty musimy się powoływać. Nie takie, które spowodują, że sędzia będzie musiał powoływać kolejnych świadków, ale na przykład na błędy formalne. I to jest na przykład to, czego my się tutaj nauczyliśmy w Anuluj Dług i w Fundacji Anioły Sprawiedliwości. Błędy formalne najczęściej są najważniejsze, bo jeżeli taki błąd formalny jest, to sędzia może się łatwo pozbyć sprawy, czyli na przykład oddalić powództwo Bez większej obawy, że ktoś to zakwestionuje, bo ten błąd formalny po prostu jest. Ja jeszcze tę kwestię dotyczącą państwa prawa będę kontynuował w którymś z następnych podcastów, ale w następnym zajmę się słynną autonomią. Dziękuję. Tomasz Parol, Anuluj Dług. Do widzenia.
Nieprawdą jest, że... Nieprawdą jest, że... Zaprasza Tomasz Parol z anuluj-dlug.pl.